I co tam, mój przyjacielu? Co? Co, mruczando? Ogon w górę? Petardziunia. Mruczuś. Wyście się już pogodzili, czy nie z misią? A, przemilczmy ten temat, jo? <laughs> No zerknij tylko, zerknij. A ja zerknę na ten prezent jeszcze raz, co ty mi tu dałeś.
24? Nie.
Ty miałeś 40. mapę z 40. Taki prezent od Rafona. Kurde molek, czekajcie. Taki gadżet. Jenki.
To na dole jest większość gest.
Aha, no dobra. Siemandero, czarne kciuki, witam wszystkich na kanale Adi Wejherowo. <laughs> Oczko zdrowe u tego misia. Pole fajnie wygląda, chociaż tak pizga, że łeb chce urwać. Smacznej kawusi.
I kapusi.
Ruszamy. My ruszamy, a wam życzymy miłego seansu. Dziś z gadżetami.
Houston, Houston.
Houston, Houston. Oby nie było problemu. <laughs> Houston, Houston, mam petardę. Pokaż. Pokaż, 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 co ty tam trafiłeś. O, piękna. No, pięknisia. Zaczynasz od Gdańska 37. Wow. To jak ty skończysz, żółwol. Pięknie. Rafon zaczął od Fenola Gdańskiego. To ja zacznę sobie <laughs> od Pyryla. Kurde, molek, Pyryl, nie? Jak bank, 72. No to pozdrawiamy, 7-2. A co ty masz?
Gdańsk.
Drugi? A jaka jedynka też?
Czekaj, bo kurwa gdzieś mi... Nie, piątka.
Ożeż, panie, już idę. Ja sobie tu przycupnąłem, żeby sobie izostarka. Dobra, lecę do ciebie.
Ona jest jakoś taką czerwoną jakby patyną, kurwa.
Oczy.
Piękna.
No ale dziwne taki nalot, czemu czerwony?
Ale jest piękna. Oj panie, no jest naprawdę pięknisia. O kurde, ładny strzał.
Widzisz, ta zielona taka, nie?
No, ale ta jest piękna piąteczka. No to masz dzień konia. Dzień konia jak nic. Fajnie.
Drugi Gdańsk.
No, dwie monety, dwa gdański, no.
A ty?
Revelation. Rękawica została rzucona po raz kolejny. Zielone. Coś zielonego. A, dobra, to już wiem. Mój prześladowca. Pruski napoleoński. No may. <laughs> Tym razem moniak. Tym razem moniak. Ja mam też piątkę, ale Adolfową. Powiem. Halo Rafon. Piątka Adolf.
Pozdro.
<laughs> Zazdro, zazdro. Piątka Adolfowa. Ale już taka dobita. A dzisiaj sobie wziąłem na szybeczkę Kosa. Kosa Hunters. <laughs> Metal Detecting. Darek, pozdrowionka dla wszystkich żółto-niebieskich i dla całej Szwecji. Zajechana kaszubska boratynka. No ale jest boratyneczka.
I cyk do sakwy.
I cyk do sakwy. I co tu wpadywuje? O, proszę bardzo, jaki gold. Jaki gold PRL-owski. Nie wiem, pewnie też jakaś mankietóweczka. <laughs> To jest czarne, to jest białe i nie ma innej opcji. Czarne jest czarne, białe jest białe. Fajna taka łączka. Fajnie się chodzi, ale to są tylko takie korzenie przemielone i troszkę ciężko w tej trawie, ale mamy kolejnego Adolfa. Kolejny Adolf nam wpada i kolejna piątka. Kolejna piątka. Ale co wam chcę powiedzieć? Przed chwilą rozmawiałem z Zoltanem Odkrywcą, z Krzysiem. Kurde, jeszcze raz Krzysztof, gratulacje. Wbijcie na kanał do Zoltana, Zoltan Odkrywca. Co trafili przed chwilą za strzał. Rozwałka systemu. Rozwałka systemu, naprawdę nie zawiedziecie się, wbijajcie do Zoltana. Zobaczycie, jakie tam się petardy kopie. W Dubaju, kurde, Polacy z Red Bull Racing lądują na dachach w wieżowcach, a na Kaszubach Red Bull Racing takie tu oto ciężary robi. Coś dużego. Coś dużego, coś wbitego.
<laughs> 20 zł. 20 zł. <laughs> No jo, jak duże to będzie zawsze pyryl. Ale daje. Swojski zapach, kurde. <laughs> Kto jest tu wymieszany? No ale dobra, jest moneta. Jakoś to trzeba przeboleć. Co my tu mamy? O, Szajdemunce, kurde. Dwójka. Ale petarda. Ale petardziunia. No proszę bardzo. Ostatnio miałem Szajdemunce zupełnie nieczytelne. Myślałem, że to czwórka. A tu jest dwójeczka. Kurde. Rafon, Rafon. Rafon. Chyba że siedzi w bagażniku, bo na pewno nie wziął. Dwójka Szajdemunce. Jak po tym się ciężko chodzi, bo to jest takie napowietrzone. Plecy mi urywa. Co? Też dwójka.
No.
Ale twój jest lepszy stan. O, 180. Nie, twój jest piękniejszy stan. Mój jest takie wyślizgany, ale pięknie schnie. No to mamy po dwójeczce 1849. Śliczne monetki. Jeszcze coś trafiłeś?
Nie, nie. A czekaj.
No pięknie, żółwol.
Prawie złoto.
Prawie?
Się zaświeciło ładnie.
No, coś szelki nosił.
Tam jest jakiś...
Wow, Wickcock USA. No to pozdrawiamy wszystkich z USA.
U...
Zobacz. Panie, to nie jest byle co. Kurde.
I no name.
No, no May? <laughs> No Maje też pozdrawiamy. <laughs> Teraz się śmieję. Teraz się śmieję. O, mam fanta. <laughs> O, mam fanta. <laughs> Telefoniarę Pedro, ale już resztki jego. Co to było? E-mail. Ciachu, rachu. Nawet nie wiem, co to mogło być. Jakaś resztuwa telefonu. No, teraz prawie jak na plaży. Ale uwierzcie mi, tak pizga. Tak pizga, mamy tu monetę. Mamy monetę. Tylko pizga okropnie, strasznie. Kurde, srebro. <laughs> Rafon! A po co ja się drę? <laughs> Ale mam srebro. Kaczucha, tak? Kaczucha czy silverek?
Nie.
Rafałku, mam srebro. Wilhelm Koenig.
Pewno.
Ale to? No za cholerę nie zobaczymy. To jest wyślizganiec. Nie wiem co to teraz. Oj, nie kojarzę. Nie kojarzę tak na szybko, czy to silver, czy kaczuszka. Ale jest srebro. Srebero mam, Rafał.
Jeszcze raz powtórz.
<laughs> Srebro mam.
Nie?
Słyszałeś?
Powiem, że srebra, a jakie?
Albo silberek, albo kaczucha. Nie wiem dokładnie. No i dzionek zrobiony.
Ubiorę.
I jest kolejny. I jest kolejny. <laughs> No, się dziwicie, może czemu tu cegły są i czemu to tak wygląda, ale to jest po prostu pozostałość pole, gdzie stały budynki. Pięćdziesiątka. Pięćdziesiąteczka. I tym razem Adolfowa. Pięćdziesiątka Adolfowa. No i fajowo. A! Nie da rady jej wyprostnąć. O, Rafałku, co spocząć. Nie słyszy. Kurde, jaki zachodzony. Chodź, Rafałku, sobie spocząć. <laughs> Nie.
Do ciebie idę.
O. <laughs> No i petarda. Fenolek Weimar. Aha.
Dokładnie tak.
Wow. Te płyj, te płyj, płyj, płyj. Pulesa tu.
To ja idę do C.
Nie, te dawi, dawi.
Weja.
O, Niweja, jaka ładna. Ale to już jest nasza. A jak to ci biło?
To leżało na wierzchu.
<laughs> O, żołądź.
To było na oko.
<laughs> Żołądź. Ale to ładne, no. Nie no, fajne masz.
A to jest chyba od lampy, co?
Ładne. Deutsche Pfennig.
Weimar.
Będzie to od lampy czy nie?
No musi być od lampy. Bez lampy nie wracam.
No. Chyba że w lampę możesz dostać.
<laughs> Nie, chyba nie. No co?
Nie.
Po calaku jak dorośli, nie?
Dokładnie.
Jeszcze coś robimy, czy?
To robimy, no co? Co to jest, nie?
No co? No dobra. Jak sobota to? Tylko na wykopki, na wykopki.
Tylko na pole, na pole.
No to jak kopiemy, to kopiemy. No i tym razem dwójka z Perylu. No to pozdrowimy sobie kogoś, jak zobaczymy. A co my zobaczymy? Nic chyba. No niestety, ale pozdrawiamy wszystkich oglądających. Po dwa? Po dwa, nie? 4 hot dogi byśmy poprosili. Małe. Dziś na pełni wykopkowo będzie. Po dwa hot dogi, Red Bull Team Racing Kaszuby. <laughs> Nie będziemy dużo wymyślać, nie? Skończyliśmy, bo już nam się nie chciało chodzić, już zmęczenie, zresztą to już jest po 14. Wystarczy, prawda, Rafałku?
Starczy.
Nakopane i tak fajnie. Także co? Wam jak się film podobał, to oczywiście subskrypcja, łapeczka, dzwoneczek, taktyczny komentarz, nie? Najlepszego i do następnego. Nara!